Cześć kochani, po długiej przerwie witam Was. Dzisiaj zabieramy Was na wycieczkę tym pięknym stateczkiem Pegasus.
Jej pokażemy.
Właśnie tym.
O, tam stoi.
Na wyspę Idra.
I Speces.
Tak jest.
Dwie greckie piękne wyspy. Oczywiście najładniejsza jest Idra, bo jest wolna od motoryzacji, czyli pięknie odpoczniemy, pojeździmy na osiołkach. No a tam ja uwielbiam właśnie, bo można wypocząć od motoryzacji, brzęczących samochodów i motorków.
Od hałasu muzyki i ludzi.
A więc, no właśnie, a więc zapraszamy Was. Odpływamy z miejscowości Tolo.
No schował mnie, no. Za chwilę ruszamy.
Halo, już odpływamy. Zobaczmy. Trochę tutaj głośno, krzyki.
Żegnamy Tolo.
Odpływamy, pozostawiamy miasto Tolo za naszymi plecami.
Trudno trafić, szczęście. Się popisują. Niekiedy podskakują tak normalnie, a niekiedy na boku. Tam jeszcze nawet daleko, daleko są. Dużo ich jest, bo tam jeszcze nawet daleko patrzyłem. Że... Widzisz, tam, patrz, aż tam. Taksówki wodne wybiegają z portu, uciekają. Uciekają jak małe myszki. Taksówki wodne z portu. Tutaj pan ogłaszał, że jest bardzo mały port. Trzeba bardzo szybko opuszczać statek, bo przypływają statki, wysiadają ludzie bardzo szybkim tempem i odpływają z portu, ponieważ jest tu naprawdę malutki porcik i bardzo zatłoczony.
Αναχώρηση 2:20. Odpływamy o 2:20.
To mamy mało czasu.
Odpływa nasz statek na głębsze wody. Będzie na nas czekał, aż sobie tutaj pozwiedzamy wyspę i przypłynie po nas za 2,5 godziny.
W razie czego możemy zostać.
Wioletka mówi, że możemy zostać.
No to może.
Zobaczcie, jaka tutaj bajeczna wyspa.
Teraz oficjalnie Was witamy znowu na wyspie Hydra.
Nie na wyspie Hydra, tylko Idra.
Idra. No to nic nie szkodzi, ale Polacy mówią Hydra i to jest dobre powiedzenie, Hydra.
Polacy mówią Hydra, bo tak pisze, bo literka jak nasze chy samo, to jest greckie i.
<laughs> Bo tak pisze, no właśnie. To jest I.
No i dlatego się nazywa Idra, ale Polacy mówią Hydra, no też.
No. Ale Polacy, którzy będą mnie oglądać, to będą wiedzieli, że to jest Hydra. O, idziemy wam pokazać co nieco.
No. A jakbyście chcieli do Greków powiedzieć, że chcecie na wyspę, to nie mówcie Hydra, tylko Idra.
<laughs> Właśnie. <laughs> To będzie katastrofa.
Bo się nie domyślą.
Idziemy.
Idziemy, zapraszamy was teraz, idziemy na takie wzniesienie. Tam jest przepiękne widoki właśnie tutaj, zobaczcie na tą właśnie malowniczą wysepkę.
Drapaliśmy się. Trzeba się przywitać z tym jakimś panem.
Mów coś.
Nie?
Pan pomnikowy.
Pan pomnikowy. Teraz tam Wioluśka wleci. No się zahaczyła, czekajcie, bo...
Jesteśmy teraz w zagrodzie, tutaj same muły są, poszukamy osiołka. Wiola chce, uparła się koniecznie, żeby przejechać się na osiołku.
Na osiołku.
Na prawdziwym osiołku, nie na mule. Musimy poszukać prawdziwego.
Czekaj, bo ja muszę dzień dobry powiedzieć, żeby ona nie zechciała w ogóle przewieźć. O, Pol, nie, jak?
Ten już trochę jest osiołkowaty, no bo ma większe uszy.
Ten jest taki nie,
Ale to jeszcze nie jest osiołek.
Ten jest to. Dzień dobry. O, tu jest osiołek.
Ten to jest osioł.
To jest osioł. Cześć. Cześć, słoneczko.
I dajesz mu buzi?
Przewieziesz Wiolusie? Halo. Dzień dobry.
Dasz mu buzię?
Nie wiem, czy on mnie nie ugryzie. Dzień dobry, halo. Kalimera.
<laughs>
Kalimera. Weźmiesz mnie na grzbiet? Co?
O, Wioletka głaska osiołka.
Spokojny. Weźmiesz mnie? Będziesz chciał taki ciężar przewieźć?
<laughs>
Co? Halo. Halo, dzień dobry.
Jaki ma udźwig? Nie pisze na nim udźwig do...
Nie piszę właśnie, czekaj, zobaczymy, jak mam na imię.
Wioletka właśnie wychodzi na wyżyny. Będzie wsiadać na osiołka.
Ja sprawy nogi powinnam mieć.
Obojętnie. Όχι. Ναι, δεν μπορώ να τη τραβήξω όμως.
Okej?
O, brawo. Gajduraki. <laughs> Muszę cię wyprzedzić.
No.
Jedzie Wioletka. <laughs> I jak się jedzie?
No świetnie, tylko nie wiem.
Chyba muszę mnie ich zjeść.
<laughs> Osiołek jest uśmiechnięty, a ty?
No, się przywitałam z nim, to może nie jest za ciężko.
Ale nawet szybko idzie. Nie umie nadążyć.
No.
<laughs> Jak samopoczucie?
No, jestem na wyżynach. Powiem wam szczerze, że on ma pod tą górkę ciśnie.
Oj, nie przejmuj się, on jest nauczony.
No nie wiem. Ale ja nie jestem nauczona.
Uszy sobie wyprostował, zobacz.
No, bo on teraz słucha, co Wielusia powie. A Wielusia ci bardzo dziękuję, żeś mnie wziął na grzbiet. O tak, dziękuję ci naprawdę.
Bo mu obiecałeś, że mu dasz buziaka, jak...
Dam mu buziaka. Zasługuje na dużego. Się z zakrętu źle? Nie, o, no to dobrze, dziękuję. Kiwie, że nie, że wszystko jest okej. Mhm.
O, chyba się zmęczył.
Tak, tak. Zmęczył się.
Kuraki.
Ojej. Wielusia zaraz zejdzie, nie bój się.
<laughs>
To ostatnie zakręty.
No bo już zbliżamy się do portu.
No. Ale trzeba trenować odpływ powietrza, bo to wysoko.
Ωραία. Τώρα πρέπει να την κατεβάσουμε κάπως.
Jak ja mam zejść? Czekaj.
Hop. Ωραία.
Ευχαριστώ.
Περίμενε.